Noga, noga. Dobrze, bardzo ładnie. Start, go, go! Nie. Chodź jeszcze raz spróbujemy. Chodź bliżej. Tak? Start! Target, nie! Chodź jeszcze raz wracamy, bliżej jeszcze spróbujemy. Chodź. Siad. Go, target, go, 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 go! Gdzie target? Gdzie jest target? Tak, pokaż, zostań. Tak. Jeszcze raz spróbujemy. Chodź tu, chodź. Siad. Start, go! Target! Zostań, zostań! Zostań na targecie. Zostań. Chodź. Jojo. Poczekaj tutaj. Poczekaj tutaj. Zostań. Chodź. Go, target, go, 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 leć, leć, go, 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 target. Target. Gdzie jest target? Target. Tak. Zostań. Noga. Nie ma żarcia. Siad. Gdzie jest noga? Siad, siad powiedziałam, siad. Wiesz, co masz robić? Go, target, go! Zostań! Tak. Przyjdę do ciebie. Ty się... Gdzie jest target? I tutaj za to nie dostaniesz. Jeszcze raz. Tu. Siad. Go, target, go! Nie ma. Noga. Zapraszam. Go, target, go! Nie ma. Pudło. Do mnie. Tutaj do mnie. Siad. Go, target, go! I zostań tam. Tak, zostań. Dobrze było. Teraz było dobrze. Chodź do mnie. Tu noga. Siad. Go, target, go! Go! Nie. Jeszcze raz. Siad. Tak. Go, target, go! Gdzie jest target? Gdzie jest ta?
Gdzie jest target? Dziękuję. Wracamy z powrotem, źle było. Tu do mnie. Zapraszam. Noga. Siad. Gdzie jest noga? Gdzie jest noga? Zapraszam, się siada. Halo. Zapraszam. Siad. I nic nie dostajesz. Start. Go, target, go! Dobrze. Próbujemy dalej tu. Go, target, go! Go, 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 go! Do mnie. Zapraszam. Zapraszam. Siad. Go, target, go! Gdzie jest target? Gdzie jest target? No właśnie. I do mnie teraz zapraszam. Jeszcze raz spróbujemy. Tu. Siad. Zostajesz. Go, target, go! Go, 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 go! Leć, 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 leć! Leci target! Proszę. Chodź. Tu siadamy. Tu siadamy. Siadamy, nie oglądamy się na żarcie. Jak ty siedzisz, to facet naprawdę. Siad, powiedziałam. Go, target, go! Go, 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 go! Dobrze! Chodź, jeszcze raz spróbujemy. Chodź. Siad. Zostań. Zostań tutaj. Go, target, go, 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 leć, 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 go, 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 target! Chodź, jeszcze raz spróbujemy. Siadamy. Siad. Siad. Zostań. Go, target, go, go, leć, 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 tak, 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 leć. Chodź, spróbujemy z prawej nogi. Chodź, tu. Też stoi dobrze.
Proszę bardzo, siad. Zostań. Zostań. Go, target, go, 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 leć. Target, gdzie, gdzie jest target? Dobrze. Jeszcze raz spróbujemy. Siad. Yoshi, siad. Ładnie, ładnie, zostań. Zostań. Jak ty siedzisz, o facet. Usiądź ładnie, siad. O tak. Go, target, go, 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 target, target, target. Chodź, spróbujemy trochę wyżej, chodź. Chodź, spróbujemy tu. Siad. Zostań. Go, target, go, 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 go. Gdzie jest target? Dobrze. Chodź jeszcze raz spróbujemy. Chodź, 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 chodź. Siad. Proszę bardzo. Start, go, target, go, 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 go. Tak. Jeszcze z tej strony. Siad. Ładnie siedzimy, czekamy. Go, target, go, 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 go. Dobrze. Chodź. Siad. Zostań. Go, target, go! Go, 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 go! Go! Nie, nie ma, nic nie dostaniesz. Chodź, jeszcze raz spróbujemy. Jeszcze raz. Bliżej. Yoshi. Siad. Ładnie pies, ładnie pies siedzi. I zostań. Co to za pozycja? Siad. Ładnie. Go, target, go! Go, go! Gdzie, gdzie jest target? No właśnie. Jeszcze raz spróbujemy.
Zapraszam psa. Tu. Siad. Siad. Nie ma. Chodź do mnie. Siad. Ładnie. Zostań. Go, Target, go! Go, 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 go! Nie, Target, nie oglądaj się na mnie. Jeszcze raz. Chodź, chodź tu, chodź. Siadamy. Siad. Piesku, siad. Zostań. Go, Target, go, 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 go! Nic nie mam w ręku. Nie, tak nie będzie. Jeszcze raz. Zostań. Odkręć się. Siad. Siedź, pies. Nie ma żarcia. Go, Target, go! Go, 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 Target! Dobrze. Chodź, jeszcze raz spróbujemy. Chodź tu, chodź. Chodź, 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 chodź. Chodź tu, chodź. Siad. Nie mam żarcia. Żadnego. Zostań, czekaj. Go, Target, go, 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 tak, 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 tak. Bardzo ładnie było.